Usiądźcie wygodnie. Idziemy w nasze rozważania. W książce Kontemplacja daliśmy najpierw to orędzie z marca dwa tysiące dziesiątego, ale jest jeszcze wcześniejsze. Takie krótkie z dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dziewiątego. Pani Agnieszka jeszcze misji nie znała. O mnie już słyszała, bo złożyła ofiarę swojego życia za mnie. I wówczas Pan Bóg powiedział jej takie słowa. Idźcie, dzieci, na cały świat i przygotujcie mi drogę, bo ani się nie spostrzeżecie, jak przybędę w swojej chwale, okryty chwałą przenajświętszą sądzić narody i nikt nie ostanie się, kto by się mnie wyrzekł, kto by mi na głowę świętą koronę nie włożył. Teraz rozumiecie, dlaczego po paru, po dziesięciu latach od tego orędzia urosło dzieło oddolnej intronizacji. Ktokolwiek was zrobił w domu intronizację, przeszedł tę formację przez osiem dni, oktawy, później dziewięć dni. Nie, pierwsze dziewięć dni od nowenny, osiem oktawy, połączył to z mszą świętą, komunią. Odmawiał te modlitwy. Dzieci, jest zagwarantowane. Ostaniesz się. Nikt się nie ostanie, kto by się mnie wyrzekł, kto by mi na głowę świętą świętej korony nie włożył. Czcijcie mnie, dzieci, bo nadchodzę i mało wam czasu zostało, aby mi służyć na ziemi, a każdą ziemską zasługę po stokroć wam policzę.
Dzieci, współczuję pani Agnieszce, jak ona to wszystko potrafiła przyjmować i znieść. Była niewinna w swoim świecie rozumienia dramatu Kościoła, świata, nie miała zielonego pojęcia, co się w tym świecie dzieje. Ale to są przerażające słowa. Ja nadejdę, nadchodzę. Policzę wam każdą zasługę. Pamiętajcie o tych słowach moich, chwilach strasznego ucisku, który i na was przyjdzie. Przeżyliśmy już dwa lata ucisku. Po części już to rozumiemy, ale jeszcze przed nami kolejne oczyszczenia. Pamiętajcie o tych słowach moich chwilach strasznego ucisku, który i na was przyjdzie. Ale ja, Bóg, ochronię was, dzieci, bo ukochałem was na wieki. Uchronił nas Pan Bóg przed strzykawką. To wielka łaska przy tak ogromnym, ogromnej nagonce cywilizacyjnej. Wszyscy szczekali na naszą niekorzyść. Kolejne orędzie z czerwca dwa tysiące dziesiątego. Pasterz narodu. Ja jestem waszym pasterzem i choć uciekacie ode mnie, ja nie wrócę do Ojca bez was, ale będę stale się za was ofiarował. Wtedy to czytaliśmy te słowa, ale cośmy rozumieli. Dziś, kiedy mamy tą głębię rozumienia mszy świętej, to ciągłe ofiarowanie się Boga, to teraz to to łapiemy. Jak Bóg jest łaskawy, jak jest zapobiegliwy, jak walczy o każdego człowieka. Wy jesteście moimi umiłowanymi uczniami. Słuchacie mego głosu. Dzieci, jak ja wam dziękuję, żeście mnie też nie zostawili samego.
Z tym ciężarem słowa Boga. Gdybym nie miał go na kogo wylewać, a miał takie poznanie jak teraz, dzieci, pęknąłbym z bólu i z cierpienia. Tyle łaski, tyle daru. Więc musicie wiedzieć, jak jesteście bliscy mojemu sercu. Tu jest pani Ewusia, która przyszła z pierwszym tomem do mnie. Czy ksiądz wie, co księdza czeka? Wszyscy księdza opuszczą. Co ksiądz robi? Dostało się to prawdą. Wszyscy z tamtego kapłaństwa mnie opuścili. Dwadzieścia pięć lat kapłaństwa mogę na głos powiedzieć. W nawiasie pani Jasia Zawadzińska, w nawiasie pan Józiu Polak. Nie ma więcej. Zostały dwie osoby przy mnie. Może paru sympatyków z tamtej grupy. Pani Ewo, wszyscy opuścili, kapuje pani Jadzi? Ale na to miejsce Pan Bóg dał was. To jest wielokrotnie więcej niż w tamtych czasach, w tak zwanych latach mojego wielkiego powodzenia. Po ludzku. Bo dziś nie mogę mówić o latach powodzenia, latach krzyża, ale tych umiłowanych dzieci jest morze. Dlatego dziękuję wam, że przyjęliście te orędzia Boga, że otwarliście się, gonieni przeze mnie na tyle inicjacji, na tyle znaków. Wiecie, jak, jak wyjdzie ten, moi drodzy, e, e, nasz album Hołd rycerzy swojemu królowi, to tam zobaczycie, jest kilkadziesiąt inicjacji przez te lata, rozumiecie? To był poligon na niespotykaną skalę. Mówię do was nieustannie. Nie starajcie się, dzieci, odgadnąć moich tajemnic, bowiem co ma zostać zakryte, zostanie zakryte. Był taki okres, bo to się teraz totalnie wyczyściło, po rewoltach, początku roku, dzieci, skończyło się tak zwana sraczka apokaliptyczna. Kiedy, jak, pod jaką gruszką mam siedzieć i patrzeć, co się dzieje, a mnie będzie aniołek przynosił śliwki i gruszki, a ja będę patrzył i mnie to nie tknie.
To zniknęło. Bóg już wtedy powiedział: nie starajcie się, dzieci, odgadnąć moich tajemnic, bowiem co ma zostać zakryte, zostanie zakryte. Kiedy przyjdę, zastanę was śpiących. Dzieci, to proroctwo się wypełnia. Pan Jezus przychodzi do Polski jako król, a cała Polska śpi, kapujecie? Cała Polska śpi. Parę ludzi to zauważy. Nikt tego nie dostrzeże. Jak przyjeżdżał Mancinelli z opinią z Matki Bożej, że jestem królowa Polski w niebo wzięta w sześćset dziesiątym do Krakowa, to dzieci, całe miasto było ubrane. Król do granicy Śląska wysłał dwustu jezdnych z karocami i po całej drodze dzieci witano Mancinelliego. Król czekał na niego w katedrze, przyjęto go uroczyście, rozumiecie? Bo przynosił wiadomość, że Matka Boża obrała Polskę za swoje królestwo. Nazywaj mnie królową Polski w niebo wziętą. Przyjęli. Tak Kraków to przeżywał, że na wieży mariackiej ufundowano dwie złote korony na cześć tego wydarzenia. Nas tylko uczono miasto dla Hona. Nie, nie, nie. To jest na cześć Matki Bożej. Mari- Kościół Mariacki. I wiecie, jaki tytuł ma Kościół Mariacki w Krakowie? W niebowziętej Matki Bożej. Wystarczyło czterysta lat i nikt w Polsce o tym nic nie wie. Kapujecie? O tym wydarzeniu. I ten dramat stanie się naszym udziałem. Kiedy przyjdę, zastanę was śpiących. Dzieci, kiedy rodził się Pan Jezus, kiedy Herod się o tym dowiedział, że się ma narodzić Betlejem, no to wszyscy faryzeusze spali. Nocą wszystkich pościągał z łóżka. Wysłał gońców. To jest u Marii Valtorty, kiedy przybyli. Nocą złamał. Oni byli wszyscy przekonani, że kara śmierci. <laughs> On się ich pyta, co wiecie, chłopy, o narodzeniu?
Mesjasza. A ty, Betlejem, Michał mówi. Gdy ci na niebie gwiazda, znak, o tym mówią im gońce zaświatów, przybywających z różnych świata. Jerozolima śpi. Pięknie o tym mówi polska kolenda. Gwiazdy tańczyły w noc, gdy przyszedł Pan. Tylko nie człowiek. Z perspektywy honoru narodu to wydarzenie królewskie tak wielkie, w dziejach polskiego narodu zastanie nasz naród śpiący. Ten naród potrzebuje pasterza. Ja nim jestem. Ja was uszczęśliwię, bowiem mam wszystko, czego potrzebujecie. Dlaczego nie chcecie uwierzyć mojemu słowu? Pytacie się, jak Pan Bóg do Polski przyjdzie? Dziś On już przyszedł. Jako słowo. Dziś idę ulicami waszych miast jako słowo, które ogłasza wam moje królewskie posłannictwo. Kiedy szedłem na Golgotę, kuto dla mnie tablicę z napisem Król. Czy wiecie, jaką tablicę, jaką tablicę z napisem dziś wykuto w Polsce Jezusowi? Pięknie, panie Pawełku. Sługa. Dziś mu wypiso, wy, wykuto tablicę sługa. Nie żądaj więcej, bo cię usuniemy z naszych ołtarzy i kościołów. Mój ojciec przedstawił mnie światu po raz kolejny. Dziś również poprzedza mnie posłaniec świadczący o moim posłannictwie i przeznaczeniu, o mojej godności i o moim prawie. Podejmijcie pokutę za wasze miasta i narody. Dziś, kiedy was pochłonęło Słowo Boże, ciąży nad wami wielka odpowiedzialność za losy świata.
Bóg was prosi, pomóżcie mi dźwigać ten ciężki krzyż odpowiedzialności za losy świata. To dopiero był początek orędzi, czerwiec dwa tysiące dziesiąty. Pamiętam, wtedy moi ówcześni najbliżsi przyjaciele w czerwcu do mnie przyjechali z kartkami i mówią mi, że błądzą. Przynieśli mi z Vox Domini teksty Gobiego, przynieśli mi teksty Stefana Gwiazdy i mówią Vox Domini orzekł, że to są te same teksty, że, e, że Gwiazda ukradł te teksty Gobiemu, po, po, poprzerabiał to dziadek, rozumiecie, był tak obiegły, ledwo po polsku mówił, ale on to poprzerabiał, a specjaliści z Vox Domini ogłosili, że wykrot to plaga. Plagiat wymyślone. No i oczywiście kawałek naszego tekstu. Pani Agnieszka też to z czegoś wzięła. Pamiętam ten czerwiec, był to dla mnie piorun. Tu staliśmy z tymi osobami z mojej grupy modlitewnej przed basztą wołyńską. Powykładali mądrości i mówią, jeśli ksiądz się nie zmieni, to my odchodzimy. Dzieci, wiecie, ile miałem nacisków? Czasami wam będę mówił o tych bieżących, o tych dawnych. Wy nie wiecie, co to była wówczas moja samotność przed potęgą Słowa Boga i co dalej. Dzieci, i wszyscy z tych dwudziestu pięciu lat kapłaństwa odeszli. Wszyscy odeszli. Dziś się ich pytam słowami Pana, dlaczego nie chcecie uwierzyć Bożemu Słowu? Przecież mam skończone studia teologiczne, mam papiery. A wy zawsze Kraków się opowiadał za papierami, jak papiery, to już jest pewne. trzynaście lat. Nikt nas za te słowa nie sądzi, kapujecie? Mówią oszczerstwa. Ale, ale jednego zdania z tych orędzi Kościół nie osądził. Pytam się was, po trzynastu latach świadectwa tysięcy ludzi, którzy poszli za słowem. Nie mówię za mną, bo wszystko, co mam, to mam od słowa. Bóg mi jasno powiedział, daję ci słowo miecz, którym będziesz łamał ludzi.
Na pocieszenie, trzy tygodnie temu była tu pani z Krakowa. Pracuje na Akademii Muzycznej. Mówi mi tak. Wie ksiądz, co jest potęgą księdza? Słowo. Ksiądz nie wie, jakie ono jest silne. Jak ono łamie. Pytam się was, dlaczego nie chcecie uwierzyć Bożemu Słowu? Dzieci, jest to czyste, jest to święte, ma nieprawdopodobną moc uzdrawiania, przemieniania, oczyszczania. Dlaczego nie chcecie uwierzyć memu Słowu? Czekam na was. Ciągle czekam, kiedy obierzecie mnie królem i zejdę do was jako do mojego królestwa. I wtedy Pan Jezus precyzyjnie mówił, że Polska jest Jego królestwem. Kiedy obierzecie mnie królem. Dzieci, wy nawet nie macie świadomości, jak ta chwila dziś, roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego jest wielka, jest doniosła, jak ten rok czekał na króla. Jak my czekaliśmy. Jak my dziś usilnie się modlimy, by się to dokonało. Kiedy obierzecie mnie królem, zejdę do was jako król mojego królestwa, jako do dzieci, które na mnie czekają. Jak wyczekiwane jest to spotkanie przez tych, którzy mnie miłują. Ja pragnę wrócić do mojego królestwa, do moich poddanych, do moich dzieci. Wiem, że dzieci w waszych oczach jestem szalony, ale ogłaszam dzieło sto. Ci, co jeszcze nie mają żadnej kapliczki przed swoim domem, niech we wrześniu I w październiku na ziemi polskiej powstanie sto kapliczek Chrystusa Króla, tego naszego z Grzechyni. Tam cztery na placu wiszą, są. Już takiego materiału, że deszcz, śnieg nic nie zrobi. Trzeba umocować na cokole. Gdzieś na polu, na swojej łące, na balkonie, do ściany dowią-, dopiąć, wkręcić śruby. One to wal, ta figura nie waży więcej jak dwadzieścia kilo. Przymocować. Niech widzą króla. Ogłaszam dzieło sto. Niech się znajdzie w Polsce stu chętnych. I tu wołam do chłopów. Chłopów, którzy nie będą się bali postawienia tego króla na swojej posesji. Niech Polska będzie ubrana w znak nowego swego władcy, na którego czekamy. Amen.